Na szopie się zatrzymałeś teraz.
O, o, o.
Niedobrze, bo ja z twojej perspektywy słyszę kroki.
A ja widzę obraz z gry, ale nie mogę grać.
Oni przez wodę do ciebie idą, chyba zaraz zginiesz.
Nie mam dźwięku. Stoję w miejscu. Nie mam chuda w ogóle.
A mopka widzisz, jak idzie na ciebie?
Nie. O, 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 o! Teraz mnie przesunęło.
Za tobą jest mop.
Widzę. Byłem zupełnie w innym miejscu. Ja byłem na kurwa tam na dole.
Jakby co? Automat jest, nie?
Na ranczu. Nie mam dźwięku. Nie mam dźwięku zupełnie. Znaczy mam...
Dobra. Po prawej kruki ktoś spłoszył.
W ogóle nie słyszę. Mam dźwięki zerem mnie. Ja pierdolę.
Nikogo nie słyszysz na razie. A mi ammo zajebali, nie? Ej, widać się gra trochę zepsuła chyba, ze sterowaniem.
Lecę dostał. Są przy tym. Tam gdzie boss.
Mhm. 3 ammo mi tylko zostało, nie?
Szafa idzie do nich.
Mhm. No kurwa, naprawdę. Mam 3 naboje, jeszcze musiałbym babę zabić.
No to jest do automatu ci zajebał.
No.